Drodzy widzowie, w poprzednim odcinku umówiliśmy się na spotkanie z Władimirem Lenem. Tak właśnie, co ciekawe, umówiliśmy się w jego nowym lokalu, Wódka, który to lokal został wykupiony po śmierci Jacka Lupino. Pamiętacie Jacka Lupino? Ha? Wcześniej ten lokal nazywał się Ragnarok, a i my tam byliśmy, drodzy widzowie, otóż to. Teraz to jest Wódka, ale znów tam zawitaliśmy. Budynek w remoncie. Co ciekawe, no niby zwykłe spotkanie biznesowe z Władimirem, ale okazało się, podobnie jak w magazynie, że klub został zaatakowany przez Vinniego Gognitti. Tak jest, Vinny Gognitti to jakiś taki większy szycha, oczywiście sterowany przez kogoś jeszcze większego. Póki co nie wiemy kogo, czyżby nazwisko Kaufman, które się przewija? A? No nic, udało nam się odeprzeć jego atak, co się mu bardzo nie spodobało, i spotkaliśmy się z Władimirem. Wladimir udzielił nam pewnych informacji, a co będzie dalej? Zapraszam do odcinka.
Home, sweet home. Something in the night felt like a door had been opened, an echo of the past, an old monster snapping its eyes open in the depths of my brain. Closing your eyes forces you to look at the darkness inside.
And now, Address Unknown.
I hadn't slept in a long time. When I did, my dreams were nightmares.
I was trapped in a nightmare. My evil double had taken my girlfriend.
In a nightmare, every choice you make is a wrong one.
Following him, I had somehow slipped into a twisted alternate reality. Noir York City.
I would wake up at night, afraid that day was a dream I'd forget.
My double was John Mira.
Mój sobowtór nazywał się Chain, był wcielem diabła, upadłym aniołem.
He was the devil incarnate, a fallen angel.
The flesh of fallen angels.
Ciało upadłych aniołów.
He was a serial killer.
Ha, był seryjnym mordercą, wrobił mnie w swoje zbrodnie.
He had framed me for his murders.
No i patrzcie, ukrywałem się w tanim hoteliku.
I was hiding in a cheap motel. One night, I woke to a knock at my door.
Pewnej nocy obudził mnie pukanie do drzwi. Ejcie, to jest coś, niby serial, ale tak jakby ten serial.
Someone slipped a note under the door.
Ktoś wsunął pod drzwi kartkę, to była wskazówka.
It was a clue.
Ten serial opowiada nam o wydarzeniach, które dzieją się właśnie w tym momencie. Nasz Max, jak widzicie, no cóż.
I descended into a mystery, desperate to catch him, to find my girlfriend, to save her.
Zanurzyłem się w tajemnicy, chciałem go złapać i odnaleźć moją dziewczynę, uratować ją. No właśnie, serial nam cały czas opowiada.
A labyrinth
Labirynt śladów po moim sobowtórze, od jednego potwornego miejsca zbrodni do następnego. No i tak, chodzimy po tym dziwnym miejscu. Pewnym dziwnych rzeczy.
Proszę. Widzicie to zdjęcie? Hero Caps. Proszę, to o nas, to o nas. O. Max lubił jeść pizzę i oglądać płyty. Cały czas coś puka. Czy możemy tędy przejść? Możemy. A proszę. A któż to? Nie ma nikogo. Hmm. Podobno do kogoś? No właśnie. Tu zamknięte. Maxiu, jak ty wyglądasz? No, niewyraźnie, weź rzuć no skorpin. No i tyle, widzicie. To jest takie całe mieszkanie Maxa. No i tak większe niż większość tych takich współczesnych mieszkań. Pato deweloperka. <laughs> Patrzcie, uhu. A widzicie, Hanka Mostowiak zginęłaby w tych kartonach, a my nie. My się nie damy zwykłym kartonom. Wszystkie drzwi są zamknięte. Oczywiście można to sprawdzić. Idziemy przed siebie. Po tym dziwnym korytarzu. Wszystko pozamykane. No. Jedyna droga prowadzi tędy. Przypominają wam się poziomy z pierwszego Max Payne'a? Gdybyśmy naćpani, no tylko ten... Stara różnica, że teraz nie jesteśmy naćpani. Kartony nas gonią. Okej, kartony jednak walczą, jednak chcą nas zabić, ale my nie będziemy jak Hanka, o nie. Nie zginiemy w kartonach.
Max.
Max ma koszmary, drodzy widzowie.
Max.
No proszę. Nasza partnerka, którą zabiliśmy, ale dlaczego?
Max. Sorry I woke you.
Max, przepraszam, że cię obudziłam. No proszę. Obudziła nas? No zobaczmy.
It's a secret. You must tell no one.
Cicho, to tajemnica. Nie możesz o tym nikomu mówić. No kurde.
You better answer that.
Lepiej odbierz. No dobra, jak tak mówi? Odbierzmy. Nie ma się o co martwić, kochanie. Wszystko będzie ze mną dobrze. A kiedy było coś źle ze mną? Max jest tu teraz. Znasz Maxa? Zadzwonię do ciebie, jak będzie po wszystkim.
We need to hit the place now.
Musimy atakować natychmiast.
Payne's in there.
Max Payne jest w środku.
They know that you know. You must run.
Wiedzą, że wiesz, musisz uciekać. Max Payne, rzuć broń. I wyjdź z rękami nad głową. To jest ostatnie ostrzeżenie. Dawać go, strzelać tak, żeby zabić. O nie, uciekamy. O kurde, ślepa uliczka.
You don't need a lawyer.
Nie potrzebujesz adwokata.
Just tell us what you did.
Po prostu powiedz, co zrobiłeś.
Payne, you're done.
Payne, jesteś załatwiony.
Everything you say will be used against you.
Cokolwiek powiesz, zostanie użyte przeciwko tobie.
What are you hiding?
Co ty ukrywasz?
She's alive, isn't she?
Ona żyje, nie?
People get near you, they die.
Ludzie, którzy są blisko ciebie, umierają.
You killed your family.
Ty zabiłeś swoją rodzinę.
Killed them all.
Zabiłeś ich wszystkich.
Confess.
Przyznaj się.
Do I get my phone call?
Mogę zadzwonić?
You already got it.
Już to zrobiłeś.
Don't push your luck. Sit down.
Nie przeciągaj strony, siadaj. Dopiero zaczynamy.
Payne, sit down now.
Payne, siadaj teraz.
Don't get any bright ideas.
Żadnych głupich pomysłów. No właśnie. Drodzy widzowie, nie możemy stąd w ogóle wyjść.
Put it down now.
Max.
Musimy ich wszystkich zabić. Albo ich zabijemy, albo sami zginiemy. No cóż. To jest tylko koszmar, wiesz. Max ma poczucie winy. Wyrzuty sumienia.
My hero.
When you're waking up, the world is a blur. What was clear in a dream suddenly makes no sense. No surreal rescues, no easy, magic way out. But you are awake.
Krótki odcinek. Jak widzieliście, odcinek był krótki. O, to był taki jakby koszmar Maxa. Max w koszmarze, że tak powiem, krążył tutaj po swoim mieszkaniu. Miał tam różne zwidy słuchowe, omamy wzrokowe. Generalnie zapchaj dziura. Tu autorzy się nie wysilili, moim zdaniem. No cóż, jeden odcinek, jeden poziom, tak to działa. W następnym mam nadzieję, że będzie dużo więcej akcji. Tak więc do usłyszenia w kolejnych odcinkach. I cześć.